Jeszcze chwila. Moment. I ruszyły, proszę Państwa, Wielka Warszawska dwa tysiące osiem rozpoczęta, na czele stawki galopuje Kalmar, Mavera, Masai Moon, Cornel, polem galopuje Kto Zaś i za chwilę obejmie prowadzenie, ale Mavera jest na czele, Kto Zaś, Hipoliner, Kalmar, Ruten, Cornel, następnie Masai Moon, San Luis, Golden Line i Jovellanos i na końcu Inka Dancer razem z Princess of Leone. I na czele w tej chwili nadal na dwa kilometry przed celownikiem Kto Zaś obejmuje prowadzenie. Kto Zaś, a na drugiej pozycji w tej chwili jest Mavera, trzeci Hipoliner, czwarty Kalmar. Na piątej pozycji galopuje Ruten, tam poprawił ten peleton, galopuje zgrupowany, na ostatniej pozycji Inka Dancer, razem wyjście na przeciwległą prostą. Kto Zaś nadal na czele stawki, na drugiej pozycji w tej chwili jest Mavera, na trzeciej Hipoliner, następnie Ruten, Kalmar, Cornel, tam jest Merlini, Masai Moon razem, na końcu galopuje Princess of Leone, Inka Dancer, Jovellanos i Golden Line. tysiąc czterysta metrów do celownika, Kto Zaś na czele nadal, Mavera jest na drugiej pozycji, Hipoliner jest na trzecim miejscu, na czwartym jest Ruten, Kalmar, ależ tam jest ciasno i tysiąc czterysta metrów do celownika, nadal Kto Zaś, Mavera na drugiej pozycji niezmiennie Hipoliner i razem przy Hipolinerze jest Ruten, Kalmar, następnie Cornel, tysiąc metrów do celownika, Masai Moon, Merlini razem i dziewięćset metrów to zostało do celownika, Kto Zaś na czele, Mavera, dalej Hipoliner, przylepiony do niego Ruten, następnie Ko-, Ko-, Cornel, tam wszystko razem, na ostatniej pozycji galopuje Golden Line, a przedostatniej Princess of Leone, tysiąc siedemset metrów do celownika i za chwilę będziemy mieli końcową prostą. Wyprowadza Kto Zaś przy bandzie Mavera. Hipoliner jest na czele, Ruten, Kto Zaś czterysta metrów do celownika, Mavera, Hipoliner, Merlini, Ruten. Walka nieprawdopodobna. trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika, Merlini, proszę Państwa, na czele, a polem galopuje Jovellanos. Faworyci w końcu są tam daleko. Merlini galopuje po zwycięstwo, ale jak on galopuje, proszę Państwa, sensacja! Merlini w celowniku, Jovellanos drugi, Princess of Leone trzecia, czwarty Ruten, piąty chyba Hipoliner i tamten peleton był mocno zgrupowany.